Siema, witam was serdecznie. No, po ponadtygodniowej przerwie. No ale praca. <laughs> I tak to bywa. No w ekipie trochę się wydziało, nawet nie miałem czasu stawić zdjęcia, więc do zobaczenia i zobaczycie, jakie mamy newsy w ekipie. Tak jak mówiłem, trochę się podziało, więc do zobaczyska. Na pewno pierwszy z elementów, który jest dosyć istotny i fajną nowiną, to jest to, że Mariolka doczekała się kolejnych dzieci, o których ja całkowicie zapomniałem. Zdarza się, maluchy się wykluły, jak gęsi latały z nimi. No i Mariolka doczekała się 12 albo 13 bachorków, które, że tak powiem, wykluły się wszystkie. Ani jedno jajko nie było puste, ani jedno nie obumarło, wykluły się wszystkie maluchy. W tej chwili jest oddzielona, wiadomo, z przyczyn, żeby, bo gęsi trochę mało się cieszą z tego, że coś tu mieszka. A z drugiej strony, choć i tak maluchy, że tak powiem, zwiedzają podwórko, bo wychodzą. Więc tak to bywa. A te liliputy to przeszczelę. Powiem wam tak. Rozumiem dzikość kur, ale te to już przesadzają. Po pierwsze, ze względu na to, że wyżerają żarcie kotom. Teraz się nauczyły wyżerać małym indyczkom. Więc po prostu <clears throat> kury, które działają mi zdecydowanie najbardziej na nerwy. Więc tu pierwsza nowina to jest to, że mamy maluchy. Cicho siedź, ty diabelstwo małe. Maluchy właśnie u Mariolki. Otworzyłem specjalnie tam klatkę, bo widziałem tam myszę. A Halinka, że tak powiem, Halinka Lusia z chęcią zrobi z tymi myszami porządek. Więc myślę, że raczej nie będzie problemu. Idź, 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 kochana, idź po nią, idź, idź. Tu mamy Lunę swoim pyperkiem. O, następny pyperek Papula. Więc to jest jeden z informacji, że właśnie Mariolka doczekała się dzieci. Siemala. Lukrecja, Lukrecja. Kolejna małpa. Kury właśnie dostały żarełko, bo pasza się skończyła, więc jechałem dopiero po nią. Więc nie ma co się dziwić, że siedzą w korycie. Choć w sumie miały dostać szlaban i zero, że tak powiem, karmy, ponieważ jest duża ilość resztek. Ale jak widać, ugięłem się. Ale niech sobie jedzą. I tak, to jest jeden z hitów. Drugi hitów. W którymś odcinku myślę, że wspomniałem, że zaginęła mi kura. O, nie chcę pokazywać, bo to drastyczne, ale udało jej się. I moje wielkie gratulacje, bo ponieważ te myszy to jest kolejna rzecz, która mnie tak denerwuje. Czekam, aż tutaj ogarnę u papug i u gołąbków, bo tam jest myszy jeszcze większa ilość i z chęcią Luśka na pewno tam zadziała.
Więc będzie co jeść. Kolejna sprawa, to zaraz dojdziemy do tej kury. To jest to, że gąski już nie ma mamusi. Mamusia zdecydowanie chciała je opuścić. Było już łączenie z Tośkami. To, że Tośki podeszły do tego bardzo spokojnie, to fakt, to byłem pewny, ale no niestety te banda pozostałych potworów już podeszła mniej spokojnie. Zaczęły bardzo drastycznie męczyć maluchy, więc maluchy wróciły do siebie. Żeby nie było, maluszki wróciły do siebie. O, to jest mama, dała myszkę córce, która będzie się teraz tą myszką bawiła i wkurzała kury, bo taka jest prawda. Bo będzie latała, a kury będą chciały za nią latać, żeby ją zjeść. Więc zaraz będzie śmiesznie. O, perliczki się biją, rzecz jasna. Ale tak, Kamilowa kura jak zwykle powsinoga poczuła wolność, więc uciekła sobie w diabły. Szukałem jej po górze, po stodole, bo myślałem, że na pewno gdzieś usiadła i tym podobne. W jednej stronie stodoły mam gruz jeszcze po remoncie i takie odpady. No i Kamil akurat był w odwiedzinach i mówi, że kurczaki latają. No i rzecz jasną było to, że są oczywiście kurczaki. Są kurczaki, powsinoga przyniosła kolejną bandę ze sobą. Jest to 13 purczków. One zostały zabrane, rzecz jasna, stamtąd, no bo no wiadomo, nie będą mi tam latały. Więc pyrćki sobie są tu. Jest 13 albo 12, też tu wam nie powiem. No i sobie mama Polka tutaj trzyma te maluśki i tu sobie z nią latają. No już mają, one musiały mieć 2 dni. Jak się wykluły, jak je zauważyliśmy. No to już są trzeci dzień, czyli 5 dni już mają za sobą. Na pewno jakieś korduple, ale ja tam lubię te korduple, te akurat korduple, tamte pozostałe już niekoniecznie. Więc akurat mnie cieszy, niech sobie z nimi łazi. No matka jest na pewno niezawodna, tu jej się nie da powiedzieć, matka z niej niezawodna. Tak jak mówiłem, wyprowadziła te maluchy wszystkie, z tego co wiem, to też żadnego jajka nie było. Więc też wylęk pełny. Wiecie, co natura to natura, dzicz to dzicz. Ja osobiście już lęków żadnych nie chcę. Siedzi tylko kaczka, kura na kaczych jajach ostatnich. I no jest kwok pełno w bród, bo ta kura to, jak wiecie, ona miała swoje 4 maluchy, ona kwoczyła dalej, siedziała na jajkach, ale nie ma żadnych jajek, więc szuka teraz dzieci. Jest jeszcze niebieska kwoka, która siedzi. Jest tych kwok trochę, ale mówię, siedzą na pusto. Ta niebieska chyba, z tego co się orientuję, ma 3 jajka i to tylko wyłącznie przez to, że z 2 dni nie były wyciągnięte, no i po prostu, żeby nie mylić z tymi jadalnymi, to zostały tam.
I po prostu dlatego jajka są, że tak powiem, wsadzone i zostawione jej. Jak widzicie, tu się robi bagno. Specjalnie to jest bagno robione dla gęsi i kaczek. Leci woda świeżytka, ale się wtrążyliście wszystko. Ta Halina, Halina, Halina. O, tesiel, o. Mówiłem coś na temat myszy? To miała być mysz dla kota. Bez komentarza. Więc mysz <laughs> została już złapana przez <laughs> kurki. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. W ekipie się trochę podziało. Mówię, zaskoczenia. Ja jeszcze czekam na kaczki. Kaczki powinny się pojawiać. O, o, o! Halina! Ty już przeginasz też. Humorki ma ostatnio. Znaczy humorki ma odkąd oczywiście ta urodziła i ją nosi. Jest bardziej agresywna niż w stosunku na przykład Mariolka, która olewa stanowczo wszystkie kury, które latają jej koło młodych. No bo Halinka by taka spokojna nie była, to Halinka sobie robi rozróbę na podwórku. A co? Jak szaleć, to szaleć, nie? Kiciuś? Szaleć? Lukrecja, ty moja malutka. Więc tak to wygląda. W ogóle fajnie poprawiła mi się nośność. Akurat w tym momencie, gdy będę musiał zrobić odrobaczanie. Poczekam jeszcze tydzień, ponieważ potrzebuję jajek. I poleci odrobaczanie. No i wtedy 2 tygodnie basta. No ale no niestety, trzeba je zrobić. Więc innego wyjścia nie ma. No, patrzcie w ogóle na to. Jak gąski właśnie odwiedzają maluchy. W ogóle chciałbym powiedzieć, że gąsi, te, które tu widzicie, tu macie dwie, trzy stare na tej linii pierwszej, a tu mamy wszystkie maluchy. Patrzcie, jak to wszystko wyrosło. Jakie to już duże w ogóle. Te Landes to zdecydowanie jest duża gęś. Te czyste pomorskie też będą fajne gęsi. I w ogóle wszystko wychodzi na to, że są tylko dwa gąsioły. Dwa gąsioły. Z tego jeden gąsio zostaje. No a jeden wiadomo w jakim celu. No i wtedy ewentualnie parka, jedna gąska pójdzie czy coś na sprzedaż, bo takiej ilości nie chcę, bo tu liczę na to, że ta biała będzie gąską. No i ona zostanie wtedy ze mną. I taki jest plan, ale to mówię, zobaczymy. Na pewno ta banda zostanie, co tu jest. No na pewno będzie większe grono. Myślę, że kolejne 4 dojdą.
Już niedługo będzie trzeba się uzbierać w sianko i jedziemy na dietę sianeczną. Oprócz tego, no wiadomo, trawę co nieco się tam ujdzie zebrać, jak nie to liście. Więc spokojnie, nie ma problemu. A zresztą klubka też już tutaj fajnie daje owocka, więc w tym roku nie zbieram na przetwory absolutnie żadnych śliwek, więc cały po prostu dosłownie urodzaj tegoroczny śliwek jest przeznaczony dla ptaków. Gęsi je uwielbiam. Kury to wiadomo, to już jest inna bajka. Ale tak jak mówiłem, cały tutaj jest przeznaczony wszystko dla nich. Jeszcze im się sałata kapnie, bo za dużo urosła i za szybko. I buraki zaraz będzie, bo trzeba będzie przerabiać, więc ogródkowa pasja jakby się odwdzięcza też kurom, bo trochę ich mają z tego przywilejów. No ale to jest do wiadomo, jeżeli jest produkt, no to daje się to kurom, a nie wywala do kosza czy coś, bo moje kurki kochane z chęcią to... O, i teraz będzie... Wy jesteście poważne? O, ja bym tam na twoim miejscu nie szedł do Ferdka. Ferdek jak zobaczy mysz, to marny twój los. Jejku. O, w te bagno, ważne, że mysz jest w zębach. W dziobie. Nie, po prostu te kury są niesamowite. Ale tak to jest. Kura nie jest wegetarianinem. <laughs> Zdecydowanie nie jest wegetarianinem. Jest no wszystko żercą, a białko w postaci zwierzęcej jest dla nich najlepiej przyswajalne. Więc nie ma co się dziwić, że one za takimi rzeczmi po prostu latają. Jest to normalne. Więc tak płynie dzień w ekipie. Mam nadzieję, że uda mi się jakaś nagrać w międzyczasie jeszcze jakiś filmik, więc wleci na pewno kolejny filmik w tym tygodniu. I zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. A na tą chwilę to tyle. Ja Wam życzę miłego dnia, miłego wieczoru w sumie. Poznałem, że wtedy wpadnie filmik. Dajcie znać, co tam u Was słychać. I do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Jedyny plus Wam powiem taki, nic nie pada. Tu właśnie mi mówię, odrobaczanie jest na tip-top mi potrzebne. Więc to jest przekór, ale tak poza tym jest wszystko dobre. Te psikanie właśnie, co tam mogliście usłyszeć. Tak, to też może być problem z robactwem. A że tak powiem, była długa przerwa od ostatniego odrobaczania, jest dużo młodych kur, więc trzeba te pierwsze odrobaczanie zrobić. Nikomu się nie zaszkodzi. No trudno, po prostu jajeczek jakiś okres nie będzie. No ale na tym to wszystko polega. No niestety, coś za coś. Zdrowotność za tym, ale tak jak mówię, i znośność w ogóle fajnie wzrosła. Choć nie wiem, czy ta pogoda, która się zbliża, czyli około 35 stopni, po raz kolejny, nie spowoduje to, że znowu oleją sprawę.
Jak oleją, to trudno się mówi, no ale wolałbym nie. Więc moi drodzy, to na tyle. Jeszcze raz mówię, do widzenia, hashtag na dziś. I tak nie oglądacie do tego miejsca. Koniec. I widzimy się w kolejnym odcinku. A kolejny odcinek będzie na temat kurzych finansów. Czyli tak naprawdę porozmawiamy sobie trochę w tym temacie. Do zobaczenia. Pozdrawiam.